Lily i Pepper zapraszają dziś was. Zaraz będziemy poznawać z nimi świat. Z nimi ruszajmy więc. Przeżyjmy przygody i uczmy się też. Lily i Pepper zapraszają dziś was. Zaraz będziemy poznawać z nimi świat. Nieraz zaskoczą cię. Przeżyjmy przygody i uczmy się też. Przeżyjmy przygody i uczmy się też. Lily i Pepper poznają drzewa. Ojej, ale wysokie drzewo! Kto to jest? To ptak! Z góry wszystko widać. Mnóstwo drzew. Jest i ptak. Witaj, ptaszku. Nasionko kiełkuje. Rośnie małe drzewko. Drzewko staje się dużym drzewem. <laughs> Pepper siedzi na drzewie.
Co to takiego? Na drzewie jest gniazdko z pisklakami. Jest już mama małych ptaszków. Witajcie, pisklaki. Pepper leży na hamaku. Ale wysoka drabina! Gdzie leci Pepper? To piękny domek na drzewie. Super, Lily już tam weszła. Co się stało? Przyleciała mama z pisklakami.
Baby TV.